Okej, przyślijcie sadzę i klej. Panie i panowie, ladies and gentlemen, tutaj ponownie nieśmiały konio lat 12, człowiek, który wygrał wybory na najbrzydsze niemowlę roku 80. Ponownie witam w moim najnowszym, szokującym programie pod kryptonimem Konjo Show, czyli Król Festynów. Dzisiaj moim państwa gościem jest słynny artysta estradowy Sławek Lisowski, z którym bohatersko postaramy się zmarnować wam najbliższą godzinę.
Witam.
Oczywiście, Sławku, to żart. Na początek, dokładnie.
Tak, mam nadzieję.
Doskonała informacja, otrzymałem już pierwsze objawy sympatii od moich fanów i tak apteka Józefa Wiadro z Ciechanowa przysłała mi 5 ton tabletek od bólu głowy, a centrala obrotu złomem przysłała mi 2 wagony metalowych kapsli po piwie. Dziękuję bardzo serdecznie, szczególnie serdecznie dziękujemy formacji Top One, która przysłała nam swoją najnowszą płytę wydaną w Bangladeszu, na której gościnnie śpiewa prezydent Wietnamu pod tytułem Moja miła się nie domyła. A na początek, Sławku, oldschoolowy, wspaniały, niesamowity hit Limahla, którym ostatnio prowadziłem piękną balangę na imprezie pod kryptonimem Kto się smaży na plaży, ten ma wielkie wzięcie u kucharzy. Jedziemy.